Ty i ja to chyba przeznaczenie, ty i ja na zawsze razem już. Ty i ja na lekcjach, na basenie, ty i ja, twój wieczny anioł stróż.
No i witam was ponownie. Pewnie za telewizorów, komputerów i tak dalej. Jak widzicie, kolejny dzień żniw u nas. A ja daję wam moją recenzję ze żniw. Ciapek już naszykowany, jadymy, bo kombajnem już zaczął młócić na tej tam stromej górze. Pali miód malina. Jadę tak z jedną przyczepą, bo ciapek więcej nie da rady. I tak już ta jest bardzo duża. A dużego Ursusa nie brałem. Może dziadek potem przyjedzie nim. Właśnie już dojechałem, kurde mol. Ale on nawet pełnego kółka nie zrobił. A już ma pełny zbiornik, kurde mol. Cholera, szybko, szybko. Kurde, i to przez te krzaki będę musiał. Ech, no kurde. No te nawozy na wiosen dużo dały. Ale kurde, na co my będziemy sypać, jasna cholera jasna. Trzeba będzie jakąś przyczepę pożyczyć od kogoś we wsi. Bo u nas to tylko rozrzutnik pusty stoi. A tak wszystkie przyczepy są załadowane zbożem. No witam, panie Antku. <laughs> Jak tam sypie, co nie?
No cześć, cześć młody. A kurde, sypie u was. Wam to przyczep starczy. Kurde mol, bo to wczoraj sypaliście ta tamte, a dziś tylko z jedną przyjechałeś, a takie duże pole.
No ja to chyba będę musiał jechać do tych nowych i pożyczyć od nich jakąś przyczepę, co wczoraj tej córce pomagali.
Oto jak wczoraj jej pomogłeś, to na pewno ci dziś dadzą przyczepę, więc do nich jedź. Widzisz, opłaca się pomagać, a potem się zwraca, he, he, he.
Dobra, panie Antku, to ja już może do nich jadę, zobaczę, czy są w domu, bo jeszcze ich nie zastanę i będzie... Dobra, lecę po ciapka i odstawię przyczepę przy wyjeździe.
No, cześć, cześć. Wiesz co?
<laughs> No hej, co cię do mnie sprowadza? <laughs>
Macie może jakąś przyczepę do pożyczenia? Tak na 2-3 dni, max?
Ano mamy, mamy, tam z tyłu za stodołą stoi zręb. Taka wanna na kołach, można powiedzieć, a na co wam potrzebna?
Ano nam potrzebna na zboże, bo kombajn muci, a przyczep za mało. I tak pomyślałem, że mi może pożyczycie.
A no, nie ma sprawy, bierz, póki gorąca. <laughs> Dobra, to ja cię nie zatrzymuję. Odjadę tylko i możesz wjeżdżać.
Dobra, to tutaj jest. Oj, to chyba ta pierwsza z tym kołem zapasowym. Dobra, podepniemy i jedziemy, bo już pewnie w połowie pola jest i mu się przyczepy zaraz skończą.
No ja sobie tu spoczywam na dyszlu. A kombajn młóci i młóci. Kurde mol. Jakoś się tak nie wydaje, że te pole takie duże. Ale faktycznie jest wręcz ogromne, jak na nasze gospodarstwo. Ale co ja czekam, bo zaraz będę ruszał, pewnie dojedzie do końca i będzie sypał na przyczepy. <laughs> No i tak jak mówiłem, już sypiemy zboże na drugą przyczepę. Teraz to by się przydało jechać po rozrzutnik. Zobaczymy zaraz. No i przyjechał dziadek z rozrzutnikiem. Nawet nie zdążyłem nagrać, a już jest. <laughs> Przeczepiliśmy przyczepy pod Zetora, a rozrzutnik pod trzydziestkę. No cześć. Kurde, dziadek, jakiego ty miałeś nosa. Miałem właśnie zamiar jechać po rozrzutnik.
<laughs> No ja to zawsze wiem, kiedy przyjechać, ale no jak tam sypie, ładnie widzę. No to najważniejsze. Ale dobrze, że te nawozy rozsypałem w tym roku.
Kurde no, nie mam żadnego fajnego Discorda do pogrania roleplay czy podzielić się z kimś fajnymi fotami z farminga. Ech.
Czego on drze tego ryja, tak? Co ty robisz? Co się tak drzesz? No
No bo ja nie mogę znaleźć żadnego fajnego serwera Discord.
To ty nie znasz Discorda. Kozka, no. Przejdź, pokażę ci. No patrz, na jego serwerze możesz wziąć udział w konkursach o najlepsze zdjęcia, możesz pobawić się w OLX farmingowy, czy nawet znaleźć jakieś fajne mody.
O kurde, nie wiedziałem o nim, dzięki, tata.
Nie ma sprawy.
Dobra. Wracamy na gospodarstwo. Kombajnem już pojechał, dziadek też już, tylko ja jestem w tyle. Ech, dobra, jestem. Wycofam sobie do obory. To tam się ją schowa. Chyba że dziadek co innego wymyśli.
No ten rozrzutnik to wstaw do obory i jeszcze <clears throat> pojedź i zapytaj się Heńka, tego wiesz, od tej dziewczyny, i zapytaj się, czy by dziś nie przyjechał do nas sprasować słomę na baloty, bo przydałoby się dziś.
Dobra, nie ma sprawy, robi się, dziadek. No, ciekawe tylko, czy będzie dziś mógłby nam sprasować.
No dawaj, dawaj, w lewo, lewo, lewo. Dobra, powoli prostuj. Teraz już cały czas prosto, prosto. Trochę w lewo. No dobra, dobra. Już, już.
No cześć, ponownie.
No hej, co tam się stało?
A no jest może ojciec w domu?
Ano jest, a o co się rozchodzi?
No bo my tu chcieli, żebyście nam może nawet dziś sprasowali słomę w baloty.
A to on dziś ma dużo czasu, to raczej się zgodzi. A wy nie macie prasy?
Bo nasza to już na złom pojechała po ostatnich sianokosach. Dobrze, że mnie nie było przy tym. O, dzień dobry. No, my tu rozmawiamy. Czy by pan podjechał i nam przynajmniej dziś dwa pola sprasował na baloty?
A no, nie ma sprawy. Mogę zaraz nawet podjechać, więc no, to te wasze to tam obok naszego i zaraz za skarpą na dole, tak?
Tak, tak. To nasze. <laughs> To ugadani, do zobaczenia potem. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. I jesteśmy. <clears throat> Idę powiedzieć dziadkowi, co i jak. No dziadek, załatwione, co i jak. Ma zaraz przyjechać i sprasować. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.
Kurwa, do południa wszystko dobrze szło. Zjadłem obiad i chuj, kurwa. Pizda jebana. Co za kurwa dziadostwo jebane.